Program Rozwoju Liderów to jedna z aktywności, jedno z działań, na które zdecydowaliśmy się w ramach realizowanego od kilku lat w naszej organizacji projektu pod nazwą betterworkplace. Wierzymy bowiem, że dobrze skomponowany, dobrze przeprowadzony proces rozwoju liderów jest gwarancją rozwoju całej organizacji.
Pewnie dużo jest ważnych kwestii, ale z tych, co mi tak utkwiły w pamięci, których ja będę chciał zastosować, to przede wszystkim odpowiednia, przemyślana komunikacja.
Najważniejsze w roli lidera to poznać zespół, z którym się pracuje, poznać poszczególne osoby, ich indywidualne podejście do pracy, do życia i postarać się ułożyć tak pracę, żeby wyciągnąć z każdej osoby najlepsze cechy, żeby rzutowały pozytywnie na pracę zespołu.
Jedno to, jak różne doświadczenia mają nasi menadżerowie, wszyscy w firmie, przy jednocześnie podobnych zdarzeniach, jakie im się przytrafiają z pracownikami. A drugie, odnośnie już samych pracowników, jak różni potrafią być od siebie i że do każdego należy nieco inaczej podejść, zwłaszcza teraz jakby w dobie tej pracy zdalnej.
Podczas warsztatów dowiedziałam się, jaki jest mój StylZarządzania, z jakimi stylami współpracuję, jak wejść w zachowania danego stylu.
Że jestem czerwona.
Że preferuję i reprezentuję styl osoby o kompetencjach zielonej, czyli takiej nastawionej na relacje, na budowanie relacji w zespole. Natomiast no, są również inne style zarządzania, inne style kompetencji i z tymi stylami również trzeba umieć pracować i zarządzać. Wracam z nas-, takim nastawieniem na zespół.
Z czym wracam po warsztatach? Po warsztatach wracam z nową dawką energii i z wdzięcznością, że mam taki super zespół, na którym mogę polegać. Dziękuję Wam bardzo.
Nie będzie pewnie to zaskoczeniem, a raczej takie też potwierdzenie dla mnie też to jest, że intuicja intuicją, ale im lepiej się przygotujemy do danego działania, tym lepiej ono wypadnie.
Nauczyłam się indywidualizować podejście do każdego pracownika, I tak ułożyć pracę, żeby najlepiej wpasowała się w cele zespołu.
Gdybym miała wybrać ten creme de la creme ze wszystkich, to zdecydowanie byłby to moduł um, ostatni dotyczący um, angażowania zespołu w dobie pracy zdalnej, w dobie pracy hybrydowej.
Wydaje mi się, że to zrozumienie, że każde pokolenie osób, które wchodzą na rynek pracy, troszkę od siebie się różni, że oczekiwania osób młodych, które teraz pojawiają się na rynku pracy i rekrutują, składają C V do nas, do organizacji, to są osoby, które mają całkowicie inne oczekiwania niż to, kiedy my byliśmy w ich wieku i rozpoczynaliśmy naszą przygodę na rynku pracy.
<laughs> Bez zespołu oczywiście. Bez zespołu to, to podstawa. Lider jest tak silny i mocny jak jego zespół. Natomiast to, co jest ważne w pracy lidera dzisiejszych czasów, to właśnie empatia i empatyczne zarządzanie.
Oczywiście bez zespołu, ale również bez tego, żeby empatycznie podchodzić do każdego pracownika.
Firma HumanHouse realizowała dla M D D P Outsourcing program rozwoju liderów. E, I po zbadaniu potrzeb, e, e, rozwojowych okazało się, że mamy liderów, którzy już mają jakieś doświadczenie zawodowe, e, są nawet po jakichś szkoleniach też menedżerskich, ale także osoby, które są świeże w tej, mm, właśnie nowej swojej roli.
Zaczęliśmy pracę w projekcie od zbadania opinii pracowników na temat pracy w M D D P. Była to część projektu betterworkplace, mającego na celu poprawę środowiska pracy, doskonalenie tego środowiska pracy.
Program ułożyłyśmy w ten sposób, żeby zacząć od lepszego poznania samych siebie, żeby liderzy zrozumieli, jaki styl działania i komunikacji prezentują, jakie są jego mocne strony i obszary do rozwoju, no i również jak rozpoznać te style działania i komunikacji u pracowników, jakie potrzeby mogą mieć w związku z tym pracownicy. Mm, I dotykaliśmy tematów, e, komunikacji z pracownikami jeden na jeden, zarządzania stresem i emocjami u siebie i u innych, no a także prowadzenia rozmów rozwojowych, tego, w jaki sposób można rozwijać pracowników w organizacji i jak budować efektywne zespoły. Bardzo inspirujące spotkania w fajnej atmosferze. Bardzo się zżyłyśmy też z tymi osobami i z łezką w oku, no muszę powiedzieć, że już kończy, kończymy te spotkania. Także będziemy tęsknić.